Witam, witam mordeczki. Seria dzienna, piłka nożna, filmik na środę. Zaczynamy, zapraszam do oglądanka. Środowe bombeczki to Roja Rentistas na jedynce 6,55. Ot taka bombeczka z Urugwaju. Środowe kursiki powyżej 2,0, Aurora Bolivar dwójeczka 2,20 i Bremen BSV Renden dwójeczka 2,25. Remisiki środowe to Ismaili Eastern Company 2,95, Verdy Tokushima 3,10 i Ruch Lwów z Metalistem 3,20. Ukraina zaczyna rozgrywki. Kupon królewski na środę to Dynamo Zagrzeb awans. Pierwszy mecz przegrali z Bodo Glimt 1-0, teraz grają u siebie i myślę, że nawet po dogrywce mogliby wygrać i awansować dalej. Dukla Praga, Houston, nie wiem czy to Houston czy Houston, ale raczej Houston. Jest to puchar czeski, Dukla murowanym faworytem 1,30 za to płacą. I Young Lions Tampines Rovers, jest to Singapur, overek 3,5 bramki, tam zawsze strzelają Singapurczycy, dużo brameczek w meczach. 2085 do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego. Liga Typera, mecz PSV Rangers. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a możecie typować do godziny 21. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Na pierwszym miejscu mamy ex aequo trzech panów: Jarek Sosa, Pawła Luszczaka i Pokera. Jeśli chodzi o nasze grupki VIP-owskie, to oczywiście zapraszam do nich. W statystycznym filmie macie wyniki z ostatniego weekendu. Tutaj na górze pojawia się odnośnik właśnie do tego filmiku, wystarczy w niego kliknąć. Przeniesie Was do takiego filmu ze statystyką z poprzedniego tygodnia i tam są rozliczane wszystkie filmiki, które były wrzucane na kanał w zeszłym tygodniu, jak i również grupy VIP-owskie. Pamiętajcie, że mam do oddania jeden bilet na Fame MMA 15, odbędzie się w Łodzi w ten piątek, tak więc jak ktoś ma ochotę pojechać, zapraszam do kontaktu mailowego. Jest to bilet VIP-owski z imprezą, z zawodnikami, z takim afterkiem. No i wiadomo, że różne przywileje przysługują osobom, które posiadają taki bilecik. Tak więc jeśli ma ktoś ochotę pojechać do Łodzi na Fame'a, to jedna miejscóweczka jest u mnie, szkoda ją zmarnować. Ja rozdałem wszystkie swoje bilety, które dostałem tam od jednego z Influ. Jeden mi został, tak więc chętnie oddam któremuś z widzów. Zapraszam do kontaktu mailowego. Możecie również wspierać kanał tutaj. Nawet od najniższego poziomu macie dostęp do wszystkich filmików, jakie zamieszczam na kanale, a tam upgrade'y kuponów do popularnych serii filmowych. Są upgrade'y do pucharów europejskich, są upgrade'y do top lig europejskich, a w dniu dzisiejszym wieczorem powinien się jeszcze pojawić film na Fame MMA, no i oczywiście upgrade kuponów do pucharów europejskich, ale tylko dla wspierających. Fame MMA będzie w kanale otwartym. Ja dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.